Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Arkadiusz. Dziś przyjrzymy się dekowi Czarnoksiężnika. Dek na stworach, zoolock nie do końca. Ale od początku. Ogień duszy dwukrotnie, Elfia Łuczniczka dwukrotnie, Giermek Argentu dwukrotnie, Grubiański Sierżant dwukrotnie, Płomienny Chochlik dwukrotnie, Trędowaty Gnom jednokrotnie, Wędrowiec Pustki i Nerubiańskie Jajo dwu, podwukrotnie, Sowa Żelaznodzioba raz, Upiorny Pajęczak dwa razy, Wilkor Alfa raz, Żrący Bagienny Szlam dwa razy, Wyssanie Życia raz, Dowódca Rajdu dwa razy, Golem Zbożowy raz, Kapłanka hmm, Zatraconego Słońca dwa razy, Piekielny Ogień raz i Krasnolud z Czarnogłazów raz. Zagrajmy sobie pojedynki dwa rozrywkowe i jeden rankingowy. Moja ocena tego deku jest wysoka. Naprawdę deck jest ok, można sobie tym spokojnie pograć i wbijać sobie spokojnie do piętnastego poziomu na miękko. Sprawdziłem, można. Później zacząłem spadać, bo takie życie. Ok, co na stole? Na stole mamy Garrosza jako wojownika i nas jako czarnoksiężników. Pierwsza ręka startowa. Ok, zróbmy taki myk. Co mamy? Mamy elfią łuczniczkę razy dwa, mamy giermka razy raz, mamy wilkora alfa razy raz. Więc od razu zacznijmy na bogato. Ok. Na co zdecyduje się Garrosh? Garrosh przywoła swoją moc specjalną, pancerz. W porządku. W takim razie my tuningujemy nasze jednostki wilkorem alfa i wjeżdżamy sobie za cztery. Ok, on wystawia sobie swojego, swojego giermka ciemności. W takim razie zróbmy tak. Napór. Nie przestajemy napierać. Gdzie są jajka? W sklepie pewnie. Ale te jajka tutaj wiadomo, nerubiańskie. Dobra, tutaj należy sobie założyć, że on za chwilę da tutaj prowokację. A niech daje!
Dobra, przejęli, przejęliśmy lekko inicjatywę na stole, ale tylko trochę. Jest Yeti plus dzik. No dobrze, to jest G G w takim razie. Tak. Deck jest O P. Garosz został zgładzony w turze piątej. W takim bądź danym układziku, nie przerywając tej jakże bardzo dobrej passy. Kontynuujmy rozgrywkę. Dobrze. Kto teraz? Kapłan. Taki trochę polski nick. Pan Tomasz. Eee, hmm, Pan Tomasz uznał, że lepiej nie. Dobrze. Uznajmy, że to się nie liczyło. Zagrajmy sobie jeszcze raz. Życzmy sobie jak najwięcej pomarańczowych kalt. Kart. Pomarańczowe karty są wskazane. Trafiamy ponownie na wojownika. No dobrze. Skoro wojownik. Ok, ponownie mamy Wilkora Alfa. Zostawimy sobie żrący bagienny szlam, bo na pewno będzie miał broń. I elfia łuczniczka na dzień dobry jako bonus. Rozpocznijmy. Jest jajko. Jajko się przyda, to jasne. Na co się decyduje za dwa? U, płatnerz. Na bogato. Znaczy na pewno. Dajmy temu tutaj sobie ciach. I następna tura. Nie będziemy pozwalać mu wbijać tego pancerza za dużo, bo może być później problem z ocknięciem się. Dobra. Przejmuję pomału inicjatywę z tego, co widzę. W takim bądź danym razie jajko. Co jajko?
Jajco właściwie, co? Jajco. <laughs> Takie brzydki z podstawówki. Dowódca rajdu, dobra. I co dalej? Napór. Skoro napór, to zróbmy tak. Weźmy prowokację. Weźmy wilkora. Zniszczmy to. Mamy Nerubianina. Zobaczmy, na czym on teraz skoncentruje swoją uwagę i swój wysiłek kartowy. Na elicie Korkronu. Czemu akurat zagrał tak? Trudno wyczuć. Jakby nie patrzeć, weźmy sobie wyssanie plus dobierzmy sobie kartę. No na razie tutaj można powiedzieć, ten wojownik jest trochę bardziej ograny zdecydowanie niż poprzedni. Prowokacja. Zagrajmy więc w ten, w ten deseń. I co dalej? Jeszcze nie pokazał żadnej broni, pewnie ją tam trzyma sobie. Zadaje jeden obrażeń wszystkim. Drugie obrażeń wszystkim. Co dalej? Dwa młyńce poszły zmłynować się. Okay, ma ognisty wojenny topór. Robi taki myk i taki myk. W porządku, w porządku. W takim układzie niszczymy to. Zostawiamy nasz żerący bagienny szlam. Dobierzmy sobie może kartę, chociaż nie. Najpierw sto plus karta. I następna tura. I co teraz, wojowniku? Akolita, pancerz.
I tyle. W porządku. W takim razie my sobie zrobimy tak. Stuningujemy naszego uszkodzonego golema. Weźmiemy dowódcę rajdu i zaatakujemy po całości. Aha, tym nie zaatakujemy. Mamy sowę. Na wszelki wypadek, gdyby pojawił się teraz jakiś prowokator. Może tak być. Tarczownik, broń. I na co się zdecyduje? Będzie nas atakował bezpośrednio. Niedobrze. Jednak policzmy. Tu mamy pięć. Mhm. No dobra, spróbujmy zrobić tak. I teraz pytanie. Zróbmy to. Plus to. Czy można mieć jakiś komentarz do tego? Po prostu no comment. Aczkolwiek ten wojownik na pewno był bardziej ograny niż ten poprzedni. Nie wspominając po drodze kapłana, który generalnie nie podjął rękawicy. Jakby jednak nie patrzeć, wchodzimy w zakres gier rankingowych i rzućmy na to wszystko swoim magicznym okiem. Kogo trafiamy? Łotr. Waleriana. Waleriana jest dla kota. Całkiem sympatyczna ręka startowa. Nie da się ukryć. Plus jeszcze dostajemy bonus. No to świetnie. Zobaczmy, jak sobie poradzi Valera z Gul'danem. Prowokacja. Gnom. Następna tura. Valera ma dużo tych kart za zero. No, potrafi tym zrobić czasami niezły burdel. Plus te dziwne jeszcze tam yy, zagrywa kartę, plus później, później zagrać drugą kartę, która ma jakiś tam swój bonus. Jak to się ładnie nazywa? Niebawem się na pewno dowiem. Przytul mnie mocno, ok.
Decyduję się tak zrobić. Co teraz jakiś pewnie za jeden będzie czar. No dobra, skoro tak sobie zagrał, ma do tego pełne prawo. Więc pająk, imp, znaczy chochlik, imp, chochlik, tak to się tłumaczy. Ok. Kolejna tura. Tura czwarta. Kombinacja. Karty z kombinacjami, to się ładnie nazywa. Dobrze. Pozbądźmy go tej broni. Go lub jej. Trudno wyczuć. I następna tura. Też na chwilę obecną nie ma sensu specjalnie wystawiać tych wszystkich jednostek, bo... Uch. No dobra, skoro on zrobił taki myk, to my zrobimy taki myk. Czy to na stałe działa? Ma dwa, ma dwa. Tak, to działa na stałe. No dobra, skoro tak, to bez większego znaczenia. Op, what, what, Toszlej. Co robi Toszlej? Okrzyk bojowy oraz agonia. Dodaj kartę części zamiennej do twojej ręki. To byśmy zrobili za cztery. Może dobierzmy coś, dojdzie coś konstruktywnego. Trzy. Szkoda. No możemy zrobić tak, ale to wtedy zginie. Spróbujmy zaatakować wszystkim. Zobaczmy, co teraz wymyśli. Mamy jeszcze ogień duszy. Jakby się udało tym, żeby przetrwał. Kapłanka zatraconego. Straceńcze. Kurczę, trudny wyraz. Niestety nasza kapłanka nie przetrwa. Sztylety. Olejek. I dwanaście. Ale to był błąd jednak. No i można powiedzieć, że O P deck.
Good game. Całkiem naprawdę, całkiem sympatyczny deck. Ocena tego decku jest bardzo wysoka. Tutaj jak widać siedemnasty, spokojnie można tym sobie wbić. Deck, rewelacja. Zostawię go sobie na późniejszy czas. Będę sobie tym deckiem sobie będę sobie tym deckiem sobie będę sobie tym deckiem sobie pogrywał. Naprawdę się sprawdza. Można by tu było wyrzucić wysysanie życia na przykład i dodać coś innego. Ale po co? Skoro coś jest dobre, po co to zmieniać? Ok, z mojej strony to tyle. Z tej strony mówił Arkadiusz. Do zobaczenia następnym razem na Twoim monitorze, telefonie, wyświetlaczu wszelkiego typu. I bądź pozdrowiony.